Witam, to jest odcinek z, kurde, mocnego wzrostu SILVER'A. Proszę Państwa, jak w ostatnim odcinku mówiłem, od północy do drugiej w nocy, tu widać do drugiej w nocy, mocny wzrost. Jak widać, tutaj był wzrost na 3000 punktów. Spoko, fajny wzrost, zagrałem go. Zagrałem go również. Potem wiadomo, w ciągu dnia często tak się dzieje, ale jak zauważyłem, często w ciągu dnia potem rosło. Na przykład tutaj widać, rosło. Mamy 16, 17 wzrost. Może tu w skali nie widać, no, nie wygląda na mocny, ale uwierzcie mi, da się z tego spoko pieniądze zarobić. Tutaj, którą mamy, również w ciągu dnia. Również w ciągu dnia rośnie, więc zamknąłem to, poczekałem, poczekałem do tej 15 jakoś. No i wiedziałem, że zacznie to rosnąć. I po prostu to nawet nie jakoś logicznie nie brałem entry. Po prostu odpaliłem pozycję i wyłączyłem XT, bo traduję na XT, bo ja to byłem w 100% pewny, że urośnie. Tutaj urosło do tego poziomu o jakoś o pierwszej, to jakoś przed pierwszą zamknęło się to. Przed pierwszą. A nie, o północy? No dobra, o północy się jeszcze było to zamknięte. I weszłem w pozycję za 1000 zł i miałem 1300 take profit. Mogłem wziąć. Miałem 126%. 126%. Ostatnim razem było to chyba jakoś drugi, trzeci, jakoś też drugi, trzeci, nie wiem, nie chcę powiedzieć, że to się okaże zaraz weekend, ale jakoś w tamtym tygodniu w grudniu również odpaliłem longa na SILVER'ZE, tylko ten long trwał od wtorku do poniedziałku i w poniedziałek w ciągu dnia wybiło 100%. 100% trade'u na Silver. To Silver to jest, lubię Silver, bo tam jest ryzykowny, ryzykowny, dlatego tam się gra na duże pozycje, długie pozycje, żeby się opłaciło to ryzyko, a nie na małe, małe kilkuminutowe pozycje. Tu na paru godziny. Tutaj ile mamy godzin? Mamy od 15, tu mamy 9 godzin trade. No znaczy tu był weekend, wiadomo, bo to było z piątku na poniedziałek. Zamknąłem, no nie zamknąłem 1300 równo. Nie zamknąłem najlepiej, bo mnie pycha pożarła. Pycha mnie pożarła, myślałem, że to wyjdzie wyżej. Ale zamknąłem również na dobrze, około 1000 zł, coś takiego w końcu się udało to wyciągnąć, więc niby 300 straciłem, Wiem, brzmi sporo, też tak myślałem, ale napisałem do moich kompanów tradingowych, Szokuna, Cypriana i Adasia. Powiedzieli, że to, co wyciągnąłem, też jest dobrze. Też jest dobrze, więc nie jestem załamany. Będę następnym razem, bo w sumie to było do przewidzenia. Było do przewidzenia. Mamy tutaj, kurde, bardzo mocne wybicie. To było wiadomo, że musi zaraz spaść, musi zaraz spaść. Było pewne, no i spadło, i spadło. Mogłem również to zagrać, mogłem to zagrać, również bym miał 100%. Prawdopodobnie również bym sporo pieniędzy zarobił, ale ja nie lubię shortów grać, zwłaszcza na walutach, nie lubię. Nie lubię, raz miałem niemiłą sytuację, blowout sobie konta zrobiłem i to był własnych pieniędzy, więc nie lubię shortów, jakoś poza tym to już było po pierwszej w nocy. Ja musiałem iść spać, więc tu mamy trade'a sporego, nawet stop lossa nie ma, bo to nie było szansy, że spadnie, nie było szansy, więc bardzo mocny trade. Screeny będziecie mieli pod koniec filmiku pokazanych i tak dalej, z dowodem, że ile ja tych pieniędzy, ile, znaczy no nie to, że się chwalę, ile to było procent najwięcej, żeby nie było, że walę głupoty, że zagrałem tego trade'a i teraz sobie tak zaznaczyłem. Naprawdę tak było, zobaczycie, zobaczycie. Będę znowu grał, ja będę co parę dni odcinki, bo ja bardziej takie dwudniowe trade'y robię, nie jakoś codziennie. Więc nawet nie wiem, ile będę musiał jeszcze zobaczyć, czy nie wiem, jaki jeszcze będzie tytuł odcinka, ile pieniędzy, bo muszę jeszcze sobie tu podliczyć, ale będzie, więc fajne, fajny trade mi się udał. Ja lubię takie, ja nie mam czasu na takie pojedyncze, ja jak lubię odpalić pozycję, niech ona się ładuje, niech ona się robi. Dobra, to chyba było na tyle. Mam nadzieję, że spędziliście fajnie, fajnie święta, fajne prezenty dostaliście. Pewnie następny odcinek już będzie po nowym roku, więc szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne, nie wiem, fajne, kurde, jak to się mówiło. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne postanowienia noworoczne, żeby z tradingiem, bo ja mam postanowienie noworoczne, żeby spokojnie tradować, zamykać właśnie w takich miejscach, zamykać, schować trochę ego, ale czasem też trzeba mieć ego, bo jakbym schował ego, to bym zamknął tutaj. Tutaj było 520 zł. Bum. W ciągu 20 minut plus 800 zł. Więc dobrze, że jednak miałem ego, ale dobrze, ale szkoda, że jednak je miałem. Więc no, zapraszam również do moich kolegów na kanał. Adam Trading i Shogun albo Cyprian, ja już nie wiem, jak on ma na kanale. Linki macie pod spodem. Więc zapraszam. Oni też fajnie, oni właśnie bardziej taki na Nasdaqu trady robią pojedyncze, więc jak bardziej Was to interesuje, to zapraszam, tak. Jeśli bardziej Was takie większe trady interesują, zapraszam do mnie. Nie mam jakoś porad jeśli chodzi o tego trade'a, bo to po prostu to nie ma żadnej taktyki, to po prostu trzeba obserwować rynek i wiedzieć, że urosło, wiedzieć, że będzie rosnąć. No teraz to tak szczerze ja nie mam pojęcia, co się może dziać jutro. Zobaczę jeszcze o po północy, co się będzie działo. Może będzie znowu wzrost, albo może spadek, albo może nic. Zobaczymy. Dobra, już nie przedłużam. Do widzenia, do zobaczenia, do usłyszenia.